Zajmujemy się wieloma rzeczami związanymi z przekazywaniem umiejętności tym osobom, które chcą dołączyć do akcji Upiększamy Polki i które chcą zarabiać na własnej pasji. To są kompetencje związane z tym, jak budować swój biznes, jak pozyskiwać klientów, jak pracować z tymi klientami, co zrobić, by zmaksymalizować zyski wtedy, kiedy już mamy jakąś grupę klientów. Tych obszarów jest naprawdę wiele, więc nie wiem, czy zdążymy tutaj wszystkie wymienić. To może odniosę to do tego, jeśli ktoś myśli o założeniu własnego biznesu związanego z branżą beauty, niezależnie od tego, jaki on będzie, i nie ma jeszcze pomysłu na to, jak to zrobić, to my poprowadzimy taką osobę od A do Z, czyli trochę pomożemy wymyślić to, w jaki sposób dotrzeć do klientów, bo to jest najważniejsza umiejętność, jak z tymi klientami pracować, tak jak mówiłem, i co zrobić, by ten biznes się rozwijał. Poza tymi umiejętnościami takimi stricte związanymi z obsługą klienta, tak, bo tym się zajmujemy, możemy też podpowiedzieć, jaki rodzaj biznesu rozpocząć, tak żeby ta inwestycja nie była zbyt duża, a gwarancja zwrotu naprawdę wysoka. Znowu, może to zabrzmi nieskromnie, ale po, potrafimy poprowadzić taką osobę od początku do pewnego momentu rozwoju jej biznesu, tak by zarobek, który chce osiągnąć, był satysfakcjonujący już tam w drugim, trzecim miesiącu pracy. Dzisiaj przyszliśmy z ofertą naszą produktową firmy Colway, bo to jakby umiejętności, które przekazujemy osobom, które dołączają do akcji Upiększamy Polki, jest jedna, ale też pracujemy nad grupą kosmetyków, które ułatwiają ten start. Oczywiście to nie jest przymus, nikt nie musi pracować z tymi produktami, natomiast my dzisiaj je wystawiamy, prezentujemy, trochę żartując, mówimy, że ponieważ jesteśmy na targach, na, na targach medycznych, mówimy, że te nasze produkty stosowane regularnie pozwalają uniknąć tych wszystkich procedur medycznych, które tutaj są prezentowane również.